There is a Sanskrit proverb which says, even the dullest person does not move without getting some benefit.
Jest takie przysłowie w sanskrycie, że nawet najbardziej tępa osoba skorzysta.
And today I tell you, we have assembled from around the world, we are joined to meditate.
Dzisiaj mamy ogólnoświatowe zgromadzenie.
And there are hundreds of benefits of meditation.
Zgromadziliśmy się, aby medytować. Medytacja przynosi setki korzyści.
Our needs are different, our wishes are different, our wants are different.
Mamy różne życzenia, potrzeby i chęci, ale wszyscy możemy otrzymać to, co chcemy, kiedy zanurzymy się głęboko w medytacji.
But all of us can get what we want when we go deep in meditation. Yeah? Meditation not only brings peace to ourselves, but it also brings positivity in our environment.
Medytacja nie tylko przynosi pokój nam, ale także przynosi pozytywne nastawienie w naszym otoczeniu.
And positivity is absolutely essential for the progress of mankind on this planet.
A to pozytywne nastawienie jest niezbędne dla postępu ludzkości na tej planecie. Aby ocalić tę planetę, musimy stworzyć pozytywność.
To save this planet, we need to create positivity. Meditation will bring us that mindset which would care for the planet, which would share what one has with other fellow human beings, and which would conserve the energy on this planet.
Medytacja da nam taki sposób myślenia, że będziemy dbać o planetę. Dzielić się tym, co mamy z innymi istotami ludzkimi i że będziemy oszczędzać energię na tej planecie.
So let us all keep meditating time and again.
Medytujmy więc systematycznie, dzień po dniu.
We need to do this again and again and again for the benefit of mankind, isn't it?
Musimy to robić dla korzyści rodzaju ludzkiego.
Huh?
Prawda?
Let's keep doing.
Więc pomedytujmy.
Huh? It has multiple benefits, as I said earlier, multiple benefits.
Medytacja, tak jak powiedziałem wcześniej, przynosi wiele korzyści, poprawia zdrowie.
Health benefits is a tiny part of it.
Poprawa zdrowia jest tylko maleńką korzyścią pomiędzy innymi.
Mental health, physical health, gives intuitive ability, it sharpens our intellect, it kindles entrepreneurship, it helps us to be more compassionate, it creates better understanding and more cooperation, and above all that, spiritual elevation.
Poprawia się zarówno zdrowie umysłowe, jak i fizyczne. Medytacja przynosi zdolności intuicyjne, wyostrza intelekt, rozpala przedsiębiorczość, pomaga nam być bardziej współczującym, daje lepsze zrozumienie, poprawia naszą współpracę z innymi, a także ponad nimi podnosi nas na duchu.
So come and do something which is like a wish-granting tree of human life.
Więc medytacja jest drzewem spełnionych marzeń w życiu ludzkim.
Yeah? So let's all keep doing it time and again.
Więc medytujmy dzień po dniu. Jestem z wami, przynależę do was wszystkich.
I'm with you. I belong to you all. Ti amo. Sit with our spine erect, back supported, possible.
Usiądźmy z wyprostowanym kręgosłupem, plecy wsparte, jeśli to możliwe, a jeśli nie, usiądź, rozluźnij się, dłonie otwarte do góry na kolanach, oczy zamknięte, barki rozluźnione.
Otherwise, sit relaxed with your palms on your lap, eyes closed, your shoulders relaxed. Become aware of your environment.
Uświadom sobie swoje otoczenie.
Become aware of the walls in your room,
Uświadom sobie ściany w swoim pokoju,
the walls and the windows.
ściany i okna.
Just become aware of them.
Po prostu uświadom je sobie.
And also become aware of the ceiling.
Uświadom sobie również sufit.
Your eyes are closed.
Oczy są zamknięte,
Your body is still.
ciało nieruchome.
Become aware of the air around your body.
Uświadom sobie powietrze wokół ciała.
Like fish in the water, you are in air.
Tak jak ryba w wodzie, ty jesteś w powietrzu.
Become aware of your whole body.
Uświadom sobie całe ciało.
Your body is nothing but vibration.
Twoje ciało jest niczym innym jak wibracją.
The billions and trillions of cells in your body, just become aware of your body.
Twoje ciało to biliony, tryliony komórek. Po prostu uświadom sobie swoje ciało.
Your body is a precious gift to you.
Twoje ciało jest cennym darem dla ciebie.
Honor your own body.
Szanuj swoje własne ciało.
Now let's become aware of our breath.
A teraz uświadommy sobie nasz oddech.
Honor your own breath.
Uszanuj swój własny oddech.
It's the breath that is keeping us alive.
To oddech utrzymuje nas przy życiu
And it will be our companion as long as we are on this planet, as long as we are alive.
i będzie nam towarzyszył tak długo, jak będziemy na tej planecie. Tak długo, jak będziemy przy życiu.
Breath is our dearest companion.
Oddech jest naszym najdroższym towarzyszem.
Now let's become aware of our mind.
A teraz uświadom sobie swój umysł.
Our body is like the wick of a candle.
Nasze ciało jest jak knot świecy, a umysł jest jak płomień wokół niego.
The mind is like the glow all around. Your mind is all around your body and inside of your body.
Twój umysł jest wokół ciała i w twoim ciele.
Just become aware of your mind.
Bądź świadomy swojego umysłu.
Let go of all your efforts.
Porzuć wszelki wysiłek.
Whatever thoughts are coming in the mind, just let them come.
Jakiekolwiek myśli przychodzą, pozwól im na to.
They all come and they go on their own.
One przychodzą i odchodzą.
Embrace all the thoughts, good thoughts, bad thoughts.
Obejmij wszystkie myśli, czy to dobre, czy złe myśli.
Just let them come.
Pozwól im przychodzić.
They come and they go the way they come.
Przychodzą i odchodzą, tak jak chcą.
Another deep breath in.
Kolejny głęboki wdech.
Hold the breath
Wstrzymaj oddech
and let go.
i wydech.
Another deep breath in.
I jeszcze jeden głęboki wdech.
Hold the breath
Wstrzymaj oddech
and let go.
i wydech.
Let go all your efforts.
Porzuć wszelki wysiłek.
Let the mind expand.
Pozwól umysłowi rozprzestrzeniać się.
Notice how the mind is getting calmer and the breath is becoming subtler and feeble.
Zaobserwuj, jak umysł wycisza się, a oddech staje się bardziej subtelny i delikatny.
Let's keep a big smile on our face and relax with the smile.
Utrzymuj szeroki uśmiech na twarzy i rozluźnij się wraz z uśmiechem.
Let the smile percolate to every cell of our brain.
Niech uśmiech przeniknie do każdej komórki naszego mózgu.
Just imagine every cell of our brain is relaxing and smiling,
Wyobraź sobie, że każda komórka naszego mózgu rozluźnia się i uśmiecha.
as though your forehead is smiling
Twoje czoło także się uśmiecha.
and the smile is going deep inside and relaxing your brain.
Uśmiech przenika w głąb nas i rozluźnia twój mózg.
Let go of all your efforts.
Porzuć wszelki wysiłek.
Relax more and let the smile go to the back of the head, as though the back of the head is smiling
Rozluźnij się jeszcze bardziej i niech uśmiech przejdzie na tył głowy, tak aby tył głowy uśmiechał się.
and your shoulders are smiling,
Twoje barki uśmiechają się,
your hands,
twoje dłonie
your back is smiling.
i plecy także.
So let it happen.
Niech tak się dzieje.
Keep relaxing.
Rozluźniaj się.
Our mind is thinner than air
Nasz umysł jest bardziej subtelny niż powietrze
and it spreads all over.
i rozprzestrzenia się wokół.
Become aware of your background and just imagine your mind is spread like a sheet behind your body, just behind your body.
Uświadom sobie to, co jest za tobą, a twój umysł rozciągnięty jest jak prześcieradło, dokładnie za twoimi plecami,
It's like a wallpaper.
tak jak tapeta.
And let go.
I odpuść sobie.
Let go all your effort.
Porzuć wszelki wysiłek.
This moment there is nothing to do and nothing to know either.
W tej chwili nie ma niczego do zrobienia i niczego do poznania.
Just relax.
Po prostu rozluźnij się.
You are peace.
Jesteś pokojem.
Next two minutes we remain silent.
Przez kolejne dwie minuty pozostaniemy w ciszy.
Total silence.
W całkowitej ciszy.
Om Shanti Shanti Shanti. Om Om Om.
And slowly and gradually become aware of your body and surroundings.
I powoli, stopniowo uświadom sobie swoje ciało i otoczenie
And with a big smile on your face, you may gently open your eyes.
i z szerokim uśmiechem na twarzy możesz delikatnie otworzyć oczy.